Witam! E, dzisiaj sobie zagramy w Minecraft. Jest, będę speedrunował tą grę. Zaczniemy sobie od skopania tego drewienka. Długo się kopie to drewienko, wiem. My skraftujemy crafting tablet. To nie jest crafting tablet. To jak to się robi? Co jest? O, to... To może tak się craftowało. Dobra. Skraftujemy sobie kilof. A, nie tak. To patyki trzeba najpierw. A, dobra, tak. Na dwa pamiętam. I tak. Halo. Że tak. Kurde. Chwila. Nie, nie tak. A, dobra, tak, ale przecież jest jak pozagina, no to, to nie ma sensu. Więc idziemy do kopalni i kopać. Trzeba znaleźć diamenty, wioskę. Kopmy to e, żelazo. Czy co to było? Obsmarkane kamienie tam są jakieś. Trzeba znaleźć cave'a. O mój Boże, jak ja się znalazłem w tym cave'ie. O, żelazo wykopię. No i gdzie ono jest? Dobra. O mój Boże, diamenty! O, znalazłem diamenty! Takie dziwne te diamenty. Zrudziałe. O, nie działają te diamenty w dół. Gówniana gra. Idę szukać wioski. Może tutaj znajdę wioskę jakąś. No znów te diamenty.
Znajdę tutaj jakichś tutejszych tubylców. To widać zamieszkałe chyba te kopalnie. No nie widzę tu tubylców żadnych. O! To są chyba diamenty. Też nie. Dobra, e, za chwilę się zobaczymy, jak znajdę tubylców. Witam was, właśnie znalazłem jakichś tubylców. Witam koledzy. E! Witam. Tamci tubylcy nie byli dobrze nastawieni do mnie, więc poszukamy innej, poszukamy wioski. I teraz, gdzie ta wioska? Wioskę! O, jest kowal. O, jakiś dziwny domek. O, y, trzeba się do niego udać. A. O, skrzynka. O, okres ma chyba. Dobra, sprawdzamy. O mój Boże, miedź! Miedź! Mam miedź! Co to jest za gówno jakieś? Chyba, skoro mamy miedź, to skraftujemy nowe itemy. Pójdę jeszcze do kowala, zobaczyć, czy są jakieś też y, miedzi. Miedź to podobno najlepszy surowiec w grze. Żelazo, wezmę obsydian do domu. I chlebek. Dobra, więc zaraz skraftujemy sobie domek. A co tu jest? A. Muszę... E, a, o, wilczek! Cześć, panie wilczku. O, dzięki, wilczku, dobra. E, to idziemy ten, sobie skraftować narzędzie. E, o Jezu. Dobra, już można sobie skraftować ładnie narzędzia. Robimy crafting. Sobie zrobimy mieczyk.
Halo. A, nie działa to. Nie. Zbrojka nie działa. Mm. No, to muszę sobie tam... Chwila, co mogę zrobić z miedzi? Mogę zrobić bloki miedzi. Fajnie wiedzieć. Bloki miedzi z miedzi. A co mogę z bloków miedzi zrobić? Co mogę zrobić? Mogę zrobić to. Ale po co mi to? Nie wiem, co ja robię. Dobra. Oj, oj. Idzie, idzie noc. Szybko wrócę do tamtego domku. Ja muszę wziąć te rzeczy, bo inaczej zginę, bo mnie potwory zjedzą. Idę spać. Wypad. A zombie mi wsiadł do łóżka. Masz, głupi zombiaku. Spierda. Spieprzaj. Idę spać. Idę, muszę pokonać golema. O ty dziado. A jest po tobie, pa. Ta ci... No. Eee! Zostaw mnie, dziadygo. E! E, zostaw mnie! Już mnie zabiłeś! Nie wystarczy ci, molestatorze jeden? Molestujesz biedne dzieci grające w Minecraft. Dobra, uciekam z tej wioski. O kurwa. O kurwa, nie. Nie. On idzie mnie zabić. Ale to tak nie powinno być. Tak, słucham? Słucham, proszę pana. Ja tu nic nie wiem, zostaw mnie, panie.
Dobra, nie żyję. Sobie skraftuję teraz domek. Bo tak by wypadało. Skoro już mam diamenty i potem pójdę zabić smoka. O, tam mam crafting. Zrobię sobie domek na bogato. Zostaw mnie! Z bloków takich sobie zrobię. I chcesz z netherytu. Bo wtedy będę mega bogaty. No i sobie teraz chwila. Ale zanim sobie zbuduję domek, zrobię najmocniejszą broń w Minecrafcie. Tak mi koledzy mówili. Robimy tak, tak, tak. Tak. I teraz musimy mieć jaksy i tak. I mamy najmocniejszą broń. Ale jak chcemy mieć jeszcze mocniejszą, musimy znaleźć takie coś. Tu widziałam tutaj, w tym domku magicznym. Nic nie ma dalej. Może się... No i teraz dajemy to tu i tu. Czy nie, na odwrót. Nie wiem, nie działa mi to. Powinna być nederytowa. E! A dobra, mam, mam tą broń. Dobra, to wiem, co zrobić z tym nederytowym mieczem, jak mam już najlepszą, diamentową motykę. A tak, nederyt się nie pali. Ale mam jeszcze lepszą broń, mi koledzy mówili. Od diamentowej motyki. Potrzebujemy drewna samego. Wtedy będzie najlepsza motyka. Chwila. A, to był crafting. To chciałem biegnąć. Sobie ją skraftujemy. Najlepszą motykę. Oto ona. Teraz zaczniemy budować mój domek. Budowa domku. Mam nadzieję, że zasubskrybujecie mnie, bo nikt mnie nie lubi, bo jestem, bo jestem e, nie wiem skąd. Bo jestem, tak, bo jestem.
A. Dobra, już mamy mój domek. To ten. Teraz czekamy, sprawdzimy, czy wytrwa armię potworów w nocy. Drzwi by się przydały, ale nie umiem ich craftować. O, a co to? O, wiem, to ich powstrzyma. Może tym da się handlować z tymi tubylcami. Gdzie oni są? Tam. Jednooki pirat może coś ma. O nie, ja mam lepsze motyki. <clears throat> Doczekamy teraz do, na armię potworów. <clears throat> Oto ci tubylcy z jaskini, zostawcie mnie! Pokonam cię moją motyką! Aha! Nie wygracie z moją motyką! Ale ba! Co? Dobra. Moja motyka widać jest, jest dla nich za mocna. A, a co chcecie ze mną? Wow! Ale jest najmocniejszy z tym. Widzicie? Użyłem triku samoobrony tu. A! Nie, mój itemy. Do, a, mój domek. Mój biedny domek. Mm, głupio, zrobiłeś mój dom. Mm. O mój Boże, zrobił tu się magicznie portal. I właśnie do niego sobie wejdziemy. Zrobiłem sobie od nowa tam. O, nie. Szybko musimy tu wejść. No, wrócił. Musimy zdobyć, yy, iść do endu teraz.
Gdzie jest end? Gdzie jest end? To chyba nie tu jest end. Spytam tam tych panów, gdzie jest forteca. Proszę pana! Ło, niebieski ogień, proszę pana! E, proszę pana! Zostaw mnie! Proszę pana! O, muszę zrobić water clutcha. O. Dobra, to chyba będzie koniec. Bo mnie zabili. Eee, e, do widzenia. Zobaczymy się w następnym odcinku. Aaaa! Zostaw mnie, golemie, pani golem. Aaaa!
Allahu Akbar!